Czy wiedziałeś, że co trzecie zdjęcie, które pojawia się w internecie, może być wygenerowane przez sztuczną inteligencję? Ja bym w przypadku tekstu wyróżnił pięć takich podstawowych, bazowych zasad, a mianowicie powtórzenia takich fraz typu warto zauważyć i tak dalej, i tak dalej. Sztuczna inteligencja działa na bazie algorytmu, a algorytmy to są w dużej mierze schematy. Kolejna ważna sprawa. Sztuczna inteligencja uwielbia listy. Kolejna sprawa, jeżeli mówimy o takich czystych tekstach z A I, to tam nie będzie form osobowych. W sensie A I unik będzie unikało haseł typu ja stworzyłem, ja zrobiłem, ja napisałem, ja polecam i tak dalej. Patrzymy na palce. I może być ich inna ilość niż pięć. To jakby pierwsza sprawa, a druga, one mogą się zlewać, w sensie niby jest pięć, ale one tak tyle wyglądają jak, jak jeden, nie? Tak połączone, jakby były ściśnięte ze sobą. Kolejna sprawa, wszelkiego rodzaju napisy. Jeżeli macie coś wygenerowane przez sztuczną inteligencję i na przykład na tym był napis, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem ten napis nie będzie poprawnie odwzorowany na wygenerowanym obrazie. Niesymetryczna biżuteria. Jeżeli mamy postać, która posiada biżuterię, na przykład kolczyki, to z bardzo dużym prawdopodobieństwem okaże się, że w prawym uchu jest inny kolczyk niż w lewym uchu. A i kolejnym takim elementem, na który warto zwrócić uwagę, to są zęby. Zęby z A I wszystkie wyglądają idealnie. Szczególnie w tle mogą się pojawiać dziwne przedmioty, typu krzesło z pięcioma nogami, albo coś, co, co nie istnieje, albo w rzeczywistości nie wygląda tak, jak to jest wygenerowane. I kolejną rzeczą jest taka rysunkowość tych obrazów. Pamiętajcie, że to, co tworzy sztuczna inteligencja, zawsze, zawsze będzie rysunkiem. Są zazwyczaj krótkie filmiki, bo A I generuje półgodzinnych filmów, tylko takie bardziej dziesięciosekundowe, albo nawet krótsze.